Zapraszam na prezentację naprawdę bardzo fajnie wyposażonego Volkswagena Passata w sedanie. 2018 rocznik, na chwilę obecną około 150 tysięcy przebiegu, silnik 2-litrowy diesel z automatyczną skrzynią biegów 150 koni, czyli tak naprawdę najlepsza możliwa konfiguracja silnikowa w tym egzemplarzu, bo auto charakteryzuje się bardzo małym spalaniem, charakteryzuje się stosunkowo niskimi kosztami utrzymania i małą awaryjnością. Jeżeli chodzi o stan wizualny, jak widzicie, samochód naprawdę świetnie się prezentuje. Jest to zasługa firmy Wyligane.pl, w której zrobiliśmy kompleksowe spa, można powiedzieć, dla tego samochodu z zewnątrz, jak również wewnątrz. Została przeprowadzona korekta lakieru, czyli tak zwane polerowanie, które usunęło takie powierzchowne zarysowania powstałe na przykład na skutek mycia auta na myjniach automatycznych, dzięki czemu ten lakier prezentuje się prawie jak w nowym samochodzie. Jeżeli chodzi o wnętrze, tutaj również bardzo wszystko ładnie na swoim miejscu, wszystko świetnie się prezentuje. Już Wam to pokazuję, jak wygląda w środku. Bardzo ciekawa kolorystyka, zresztą pasująca również do koloru nadwozia. W słońcu on będzie jeszcze bardziej brązowy, tutaj tego za bardzo nie widać. Mamy oświetlenie ambient light, mamy aktywny tempomat, mamy nawigację, mamy bezkluczykowy dostęp, mamy elektrycznie regulowane fotele z pamięcią, chyba nawet z masażem. To już w treści ogłoszenia Wam tutaj dokładnie opowiem. Ten fotel również jest regulowany elektrycznie. Wersja moim zdaniem naprawdę bardzo bogata tego samochodu. Mamy do niego pełną dokumentację, chętnie udostępnimy raport AutoDNA, mamy również tutaj wydruki serwisowe. Jak widzicie, trzystrefowa klimatyzacja, więc tutaj na tej tylnej kanapie również osobno można sobie wysterować temperaturę. Jak widzicie, Virtual Cockpit, tutaj wcześniej powiedziałem, nawigacja, tutaj na tych licznikach tak zwanych można sobie wiele rzeczy przenieść. Fotele z pamięcią, lusterka składane, podgrzewane oczywiście, wiele dodatków, tak jak wcześniej powiedziałem, w treści ogłoszenia już troszeczkę więcej na ten temat opowiem. No i prezencja, to auto moim zdaniem w sedanie zdecydowanie lepiej się prezentuje. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii na temat tego egzemplarza. Bardzo ciężko znaleźć Passata z podobnym wyposażeniem. Reflektory mamy również adaptacyjne, więc kolejny jakby tutaj plusik oczywiście. Czujniki parkowania mamy z tyłu, z przodu. Bardzo chętnie pomogę w uzyskaniu finansowania na to auto. Możemy tutaj tak naprawdę w ten sam dzień po oględzinach zrobić finalizację i odjedziecie autem z finansowaniem. Bierzemy auta w rozliczeniu i przede wszystkim pamiętajcie, że skupujemy samochody za gotówkę na terenie całej Polski. Dojeżdżamy do klientów. Jeżeli jesteś zainteresowany sprzedażą swojego samochodu, podeślij formularz, w opisie tego filmu znajdziesz link do naszej strony i swojego auta tak naprawdę możesz się pozbyć w cudzysłowie również bardzo szybko, bez tracenia czasu na ogłoszenia, bez tracenia czasu na spotkania z klientami. Robimy wycenę online, dojeżdżamy, płacimy gotówką i zabieramy samochód. Tak samo było w tym wypadku. Poprzedni właściciel nie chciał prywatnie z tego samochodu sprzedawać, z uwagi na to, że po prostu nie miał na to czasu i zdecydował się, aby sprzedać auto w naszej firmie. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego egzemplarza, również piszcie, dzwońcie, bardzo chętnie opowiem i zaprezentuję Wam ten samochód.